Skibidi Toilet is.
Skibidi Toilet.
Skibidi Toilet.
Skibidi Toilet.
Skibidi Toilet.
Skibidi Toilet. Skibidi Toilet.
Okej, long story short, Skibidi Toilet to seria, w której kameroludzie, czyli ludzie z kamerą zamiast głowy, walczą z toaletami, z których wystaje głowa, a niektóre z nich strzelają laserami z oczu, okrzyknięta przez wielu jako upadek społeczeństwa, moralności oraz dobrego smaku. A prawda jest taka, że to nic nowego. Szczęść Boże, ja jestem Wafelek, a dzisiaj o tym, dlaczego Skibidi Toilet nie jest aż takie złe, jak nam się wydaje. Dobra, jeśli sami nie szczailiście, seria Skibidi Toilet nie jest uważana za wyżyny intelektualizmu, a przede wszystkim ludzie wkurzają się o pojebane wyniki, jakie ta seria osiąga, zdobywając około czterdzieści milionów wyświetleń na każdym uploadzie, a jej reputacji nie sprzyja no już sam jej cringe'owy koncept, czy też pełno filmików, w których dzieciaki robią cringe rzeczy związane ze Skibidi Toilet.
Skibidi bom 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 skibidi bom bom.
No i będąc szczerym, sam zazdroszczę jej takich wyników. Tak samo jak wielu jej hejterów. Równocześnie jednak wiem, skąd one się wzięły. A wszystko, jak w sumie zawsze w takich przypadkach, rozchodzi się o dzieci. A dokładniej o nich zmiażdżone i pociapciane jak ziemniaki na obiad niedzielny mózgi, które dosłownie przejmą wszystko jako formę rozrywki. No bądźmy szczerzy, nie bez powodu odcinki Skibidi Toilet nie przekraczają może minuty lub dwóch. Dziwne animacje tworzone na asetach z Half-Life jeden i Half-Life dwa, czy też ogólnie na silniku Source dwa, powstają już od co najmniej piętnastu lub szesnastu lat. A humor typu tak głupie, że aż śmieszne, lub po prostu humor polegający na żartach o kupie, od zawsze był lekkostrawny dla ogółu społeczeństwa. Patrz, sukces kanału Abstrachuje. No i pojawiają się też głosy młodych boomerów, jeśli można to tak nazwać, że o, Skibidi Toilet niczego nie wnosi. Nie ma żadnych walorów edukacyjnych, ani puenty. Nie jak to kreskówki kiedyś, za moich czasów. Tymczasem każdy film Marvela po Endgame. A powiedzcie mi, jaki walor edukacyjny miał na przykład Johnny Bravo? O, hej dzieci! Czy wiedzieliście, że podrywanie kogoś, kto nam się podoba najniższej klasy tekstami, raczej nie da nam trwałego i czułego związku? Wow! Poza tym słuchajcie, fani animacji Source dwa. Animacje, na których wy dorastaliście, również były cringe'owe. Po prostu tego nie widzieliście w tamtym momencie. I w sumie jak tak patrzę, Skibidi Toilet jakoś nie odbiega za daleko od waszych animacji, które wy oglądaliście. Skibidi Toilet po prostu nie kryje się z tym, że robi to tylko dla dzieci. Wow, niemożliwe! A i tak jest to o wiele lepsze od filmów typu Elsagate na YouTube Kids. Na temat to, który bardzo dobry film zrobił mój znajomy Shop Demaskuje. Naprawdę, obejrzyjcie go sobie w wolnej chwili. Ale long story short, Gracjan zwracał tam uwagę na bardzo niepokojące animacje kierowane właśnie do najmłodszych, z których to niektóre przedstawiały dosłowne gore lub przeseksualizowane postacie, które uwielbiają dzieci. Naprawdę od najmłodszych lat chcecie, żeby dzieci się już masturbowały? A no tak, przypomniało mi się, jak bardzo dochodowym biznesem jest branża porno. Generalnie klucz tego materiału jest takie, by uspokoić was, że Skibidi Toilet to po prostu nic nowego. I jeśli nas nie ogłupiły jakieś głupie kreskówki na Cartoon Network, tak i teraz nie ogłupią one całej generacji nowych dzieci. I wiecie co? Zachowujecie się dokładnie tak, jak wasi starzy, gdy widzieli, jak oglądacie Bentena czy Gumballa. Myśleli o tym dokładnie tak samo, jak wy teraz o Skibidi Toilet, że to głupie, że to złe, że to koniec jakości dzieciństwa wśród młodzieży. Ba, tak samo patrzyli na mnie moi starzy, gdy opowiadałem, jak się boję Herobrine'a. No ale z drugiej beczki Skibidi Toilet nie jest oczywiście nagle perfekcyjnie czyste. To zdanie brzmi w sumie dosyć dziwne w kontekście toalet, ponieważ Skibidi Toilet jest częścią większego problemu, czyli właśnie kontentu produkowanego masowo pod dzieci z iPadami, którym matka dała tableta, żeby no, to zajęły się tam gówniarz, to ja teraz poskroluję Facebooka. A mówiąc stworzonego na masową skalę, mam na myśli, że koszt samej produkcji raczej nie jest jakiś wysoki, w kontraście do profitu z niego, który jest wręcz ogromny. W sumie ciekawe, jak to wygląda od strony prawnej, ponieważ same asety nie należą do DaFuq Boom, tylko kurde do Valve, ano twórca czy też twórcy Skibidi Toilet nie zarabiają jakichś tam groszy na nim, tylko kurde czterdzieści milionów na każdym pierdzielonym dwuminutowym lub trzyminutowym filmie, czy też kompilacji całych sezonów. Na pewno pieczą dupkę Gabenowi i wszystkim marketingowcom Valve. No i dobra, zaprzeczę sobie samemu sprzed chwili, kiedy mówiłem, że Skibidi Toilet może nie zrujnuje całej generacji dzieci, no ale jednak Commander Carol na Twitterze zwrócił uwagę na dosyć ciekawy problem w tej sytuacji. Mianowicie cytując, dzięki temu dupkowi całe pokolenie dzieci będzie mówiło Skibidi Toilet za każdym razem, kiedy zobaczą postać z Half-Life dwa. W czym w sumie jest dużo racji, ale też nie chcę generalizować. No ale reasumując, cała ta sprawa to po prostu biadolenie o to, co już dawno znamy. Czyli, że no way, kreskówki tworzone dla dzieci są głupie, ponieważ są tworzone dla dzieci, które w bardzo młodym wieku nie zrozumieją jeszcze nawiązań kulturowych czy też żartów o twojej teściowej. Pozdrawiam polskie kabarety. Co oczywiście nie oznacza, że nie warto z tym walczyć. No ba, taka kreskówka jak na przykład Bluey pokazuje, że nie trzeba robić absolutnie głupiego serialu, żeby dzieci to oglądały. A oglądają to nawet dorośli. Posunę się nawet do stwierdzenia, że z perspektywy człowieka, który jednak interesuje się animacją dwa D oraz trzy D, jak na to, czym jest Skibidi Toilet, tak jest to zrobione akurat w tym przypadku naprawdę dobrze. Na pewno będzie dyskusja o tym w komentarzach i w sumie bardzo dobrze, bo warto o tym rozmawiać. No ale tak jak mówię, doceńmy fakt, że gościu lub całe studio bardziej się starają od twórców kontentu typu Elsagate. I to tyle na dziś. Dziękuję bardzo. Teraz się skapłem, że wyglądam w sumie jak Krzysztof M. Maj przez ten kadr i przez to, co mówię.